Banjo, dokładnie. Tu są skrzypce. Nie. Gitara. No, wiesz co, ja chyba z tobą nie rozmawiam. Słuchaj, ale ma smyczek w ręce. A to jest ukulele.
Tak jest, skacząca pchła po hawajsku.
A piękne, Jezu, widzicie, festiwal górski, bawiąc uczy, uczy bawiąc. Ja nie wiedziałam, że ukulele to jest po hawajsku skacząca pchła, a to jest fantastyczna nazwa tego instrumentu. Tutaj oni się teraz kłócą, ale to nie ma znaczenia, bo to jest, słuchajcie, zespół Zagrali i Poszli i oni, dobra, kto wie, na jaki rodzaj muzyki przyszedł? Dobra, ja ciebie nie pytam, Rychu. No.
A dlaczego mnie, jak mam tremę?
A dlaczego? Bo się zgłosiłeś, gościu! Jakby, dobra, jaki to jest typ muzyki?
Górski.
Górski. <laughs> Górski, szanty, poezja śpiewana, piosenka autorska. O, i to jest, uważam, że i to jest, uważam, to jest najlepsza kategoria, zajebista. Tak? To o właśnie, widzę, że wasi fani przyjechali za wami. Ja w ogóle słyszałam, słuchajcie, że to jest co najmniej jeden człowiek, który na ten festiwal przyjechał tylko i wyłącznie z powodu tego koncertu, bo będzie grało Zagrali i Poszli. Oczywiście Ryszardo. Ricardo, przepraszam, Ricardo. Moi drodzy, czy wy jesteście gotowi? Wy tam, bo wy tu jesteście od dawna. Czy jesteście gotowi? Proszę Państwa, zagrali i poszli i oni zagrają, ale nie pójdą, bo się pytałam i zostaną do końca festiwalu. Przywitajcie ich ogromnymi brawami! Zagrali i poszli!
Dołączajcie do nas! Chromoliczne koncerty tam obok!
Raz, dwa.
Trzy, Grenlandia!
Jak skalpelem rozpruwamy fale, płyniemy na Grenlandię. I za domem nie tęsknimy wcale, przy grogu chcemy posłuchać, jak siwią. W podartym płaszczu i w bucie jednym na starych skrzypkach pięknie grał. To stary Jan, co nie chciał pieniędzy, mawiał, że graniem zbawia świat. Melodie wiły się po smykach, każdy przechodzień rzucał groszy garść. I chociaż grania nie przerywał, to zabijał wzrokiem spode łba. Zanim odejdę, rozwalę swój szałas. Na polanie nic nie zostanie. Zakopię karabin, a potem na nim Zakwitną maki i stokrotki. Na drogę wezmę ser i chleb, a do manierki wleję deszcz. Niech grają werble na pożegnanie. Nie opuszczę was niespodziewanie. Spakuję plecak, poniosą mnie nogi. Wiatr i ulewa mi nie przeszkodzi. I wyjdę z lasu, deszcz mnie pogłaszcze, okryję się żołnierskim płaszczem. Na drogę wezmę ser i chleb, a do manierki wleję deszcz. Niech grają werble na pożegnanie. Nie opuszczę was niespodziewanie. Już nie chcę walczyć, kraść i zabijać, ideałami usprawiedliwiać. Śmiertelne grzechy ciążą okrutnie. Nasi dowódcy wciąż tak butni. Na drogę wezmę ser i chleb, a do manierki wleję deszcz. Niech grają werble na pożegnanie. Nie opuszczę was niespodziewanie.
Dziękujemy ślicznie. Renatka. Dołożymy coś jeszcze w tym pakiecie bisowym i będziemy się żegnać, tak?
Pewnie. Tyle kobiet.
Andrew, jak się czujesz? Andrew, how are you?
Gramy dalej!
Dziewczyny damy radę.
A teraz cycki na wierzch!
Dople, wszyscy dople!
Uwaga, ściągamy koszulki! Uwaga, ściągamy koszulki! Kto zrobi zdjęcie? Wciągamy brzuchy.